Luba, wyhaftowałam przy Twoim portrecie zdanie, które mi podarowałaś i ono brzmi: opowiadam o mojej depresji, bo opowiadania innych uratowały mi życie. I ja to tak czuję, że to jest mocne i też o tym projekcie, w którym bierzemy udział, ale chcę też zaprosić Ciebie do tego, żebyś opowiedziała coś więcej o tym, dlaczego ten właśnie tekst uznałaś za tak ważny i potrzebny, żeby go wyhaftować razem z Twoim portretem.
Jak to słyszę, to dla mnie ta fraza o uratowaniu życia jest taką ważną, ale też czuję, że no może brzmieć jakoś przesadnie. Nie planowałam zrobić sobie krzywdy, tylko po prostu czułam, że mi się dzieje krzywda. I jakoś słuchanie, też czytanie w internecie o doświadczeniach innych osób, to dla mnie były odkrywcze, że może być inaczej i że osoby się dzielą swoimi doświadczeniami, zmianami, też jakąś taką specyfiką obsługi siebie w tych Stanach. I to mi dało jakieś takie, aha, czyli bywa inaczej. I to nie jest jakąś taką normą zdrowia, tylko można spróbować poszukać czegoś lepszego dla siebie w tym.
A jak te twoje poszukiwania? Bo to jakoś teraz tak mi uświadomiło, że to musiał być jakiś moment, w którym ty zaczęłaś szukać jakiegoś sposobu na właśnie to życie, które jest inne, tak? O którym słyszałaś czy czytałaś. I co to był za moment?
Pierwsza decyzja pójścia na terapię. Myślę, że jakieś takie super narzędzie do życia, które jakoś dostałam w rodzinie, to jest taka umiejętność proszenia o pomoc i o wsparcie.
Aha.
Tak to uświadamiam, że jest to dla mnie czymś co potrafię robić.
Mhm.
I że dość wcześnie stwierdziłam, dobra, to pozwolę sobie pomóc, sięgnę po tą pomoc. Pójdę na terapię, zobaczę, czy to jest ten sposób,
Mhm, mhm.
żeby się lepiej poznać, żeby zobaczyć, co się dzieje i w czym się zapętlam, gdzie się gubię w swoich uczuciach i myślach.
Mhm, mhm, mhm. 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 Mhm, mhm. Mhm.
Sięgnięcie też po leki, pójście do lekarza.
Mhm, mhm.
I znalazłam psychoterapeutkę, do której poszłam. I był to jakiś taki chyba pierwszy moment opowiadania o sobie na głos.
Mhm. Mhm, mhm.
Bez wstydu, bo to są strasznie wstydliwe rzeczy
Aha.
dla mnie, że się ciągle czegoś boję, że ciągle jestem ściśnięta w środku, że nie widzę nic dobrego i nie potrafię się cieszyć.
Mhm. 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 Mhm.
Że nie potrafiłam, nie miałam do tego czegoś,
Aha. Aha, aha.
jakiegoś wykształconego
Mhm.
organu do cieszenia się.
Może. Mhm, mhm. A jak go wykształcałaś? W sensie, bo to takie ciekawe, bo to też metafora no, organu do cieszenia się, w ogóle jakieś jest filozoficzne niemal.
Tak.
No, to wykształcanie, wiesz, i kiedy on się pojawił, albo za jakiś zaczątek tego organu się pojawił, jak to się działo?
A myślę, że takie cieszenie się, coś się takiego zadziało u mnie w rodzinie. Właśnie to bardzo dobrze też opisuje ta sytuacja, która tu się wydarza.
Aha. No, no. No, no tak.
Że mimo tego, że mam bardzo kochających rodziców
Mhm.
i ciepły dom, to tak czuję, że moi rodzice też są teraz mniej, ale będąc młodymi też byli bardzo, wychowując mnie, przepełnieni lękiem o różne rzeczy, o swoje.
Mhm. Mhm.
Więc będąc dość małym dzieckiem, pamiętam smutek, trud i przerażenie, mimo tego, że to dzieciństwo było dość bezpieczne, jakby patrząc z boku.
Mhm. Mhm. Mhm.
I że bardzo mało pamiętam momentów takiego Takiej zwierzęcej radości z dziecka. Nie pamiętam siebie jako radosne dziecko.
No i też o jakimś zagrożeniu takim permanentnym. Takie jakoś zobaczyłam, nie? Że ono nie pozwalało, no właśnie, tobie na taką spontaniczną, dziecięcą właśnie beztroskę. No.
No takie to jakoś to fajnie powiedziałam. W sensie fajnie, no trafnie bardzo, że to jakoś takie ciągłe zagrożenie to jest totalnie coś, <laughs> co opisuje
Aha. Aha, aha. Mhm.
to moje doświadczenie
Mhm.
lęku i depresji.
Mhm. Mhm.
To poczucie ciągłego zagrożenia, które jest takie mocne, że w pewnym momencie dla mnie depresja jest takim odcięciem od rzeczywistości, że jesteś o wiele bardziej przekonana o tym, że twoje straszne myśli są bardziej prawdą niż rzeczywistość wokół ciebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tak jakoś dla mnie wojna, która się zaczęła 2 lata temu,
Mhm. Mhm.
była momentem takiego zderzenia się z rzeczywistością, że te lęki i ciągłe uczucie jakiegoś wewnętrznego zagrożenia się zderzyły ze ścianą, bo to takie straszne, czego się bałam, jakoś tak byłam w jakimś takim przeczuciu czegoś ogromnego, strasznego, to się dzieje.
Mhm. Mhm. Aha. Aha, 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 okej.
W mieście, w którym się wychowałam, spadają bomby.
Mhm. Mm.
I to uświadomienie sobie, że no okej, to może się zdarzyć w każdym momencie.
Mhm. Mhm. Mhm.
To się zdarzyło, zdarza się w rzeczywistości.
Mhm.
Więc trzeba się po prostu stawiać przy sobie, za sobą i wobec tej sytuacji w jakikolwiek sposób, bo ona już jest.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
I to dla mnie takim było mocnym wydarzeniem, chyba po prostu najmocniejszym.
Mhm.
A jakoś później tego samego roku moja najbliższa osoba, z którą byłam w związku, dostała <laughs> diagnozę onkologicznej.
Mhm.
I to było też takie kolejne zderzenie się, że okej, no coś strasznego się stało.
Mhm.
Ważne jest dla mnie osobom mi bliskim, bliższym, bliskim, ale trochę dalszym.
Mhm. Mhm.
Jak czuję, że że gdzieś tam są w tej depresji albo w lękach, albo tam zmierzają, to opowiadać też po prostu o tym, jak się czułam, o tym braku chęci do życia. Chcę o tym opowiedzieć, bo się dużo nastarałam, żeby się lepiej czuć. To uświadomienie, że niekoniecznie trzeba się męczyć, jest nowością często. Albo że da się nie męczyć. Tym po prostu codziennym budzeniem się i robieniem zwykłych rzeczy i że nie zawsze nakarmienie siebie obiadem powinno być jakąś męką a może być czymś miłym i radosnym, że jakieś te rzeczy są ważne dla mnie do powiedzenia, bo czuję, no, że jakoś coś daję dla tych osób od siebie, czego mam i czym chcę się podzielić. No i kilka osób z mojego jakiegoś takiego trafiło do psychiatry i w jakiś sposób sobie ulżyło albo po prostu, no właśnie, poczuło sprawczość.
Czy teraz, czy wokół ciebie są osoby, które są takim wsparciem, takim po prostu, wiesz, realnym, takim obecnością jakąś, która jest no, dla ciebie jakby pomocna w momentach, kiedy właśnie przychodzi to ta czy chęć, czy w ogóle zamrożenie?
Tak, totalnie, ale to też dlatego, że dużo o tym gadam. Że to jest jakby, to też jest część bliskości, którą buduję z osobami wokół siebie. W pewnym momencie stwierdziłam, że chcę też o tym mówić rodzicom. Że są dla mnie ważnymi osobami i jak chcę z nimi pobudować relację dorosłą, w pewnym momencie opowiedziałam o tym. Oczywiście nie w szczegółach, bo i tak było to dla nich bardzo trudne, ale to, że się leczę, to, że biorę tabletki, to, że mam stany, w których nie daję sobie rady, których czasami o siebie boję. No i to było bardzo ważną częścią tej relacji. I że teraz na przykład mogę powiedzieć, że nie dzwonię do was w tym tygodniu, bo jest mi trudno, bo jestem w trudniejszym momencie i potrzebuję w nim pobyć.
Aha.
I wiem, że wiedzą, o czym mówię i biorą mnie z tym, z czym jestem. I to jest też takie...
To jest w ogóle wow.
No więc na tym chyba te bliskie dla mnie relacje polegają.
Mhm. To mnie się właśnie pojawia jakoś, że prawda, jakaś taka, i że szczerość, i że prawda, i taka jakby otwartość. Mhm.
Jakoś tak, no właśnie tak zobaczyłam, że mało zostało i tak poczułam, tak
Mhm.
uczcić to,
Mhm.
tak dać temu należącą uwagę i czas i tak to
Mhm, mhm, mhm. Temu doświadczeniu twojemu.
tak.
Mhm.
Też ci podziękować po prostu, bo jest to ważne, że mnie słuchasz i że mi mówisz, że dla ciebie to też jest ważne.
Jest.
A chciałabym, żebyśmy po prostu go
Zwinęły. <laughs> Ja też tak chcę. Ja też ci bardzo dziękuję.
że...
Dziękuję ci też, że powiedziałaś o rodzicach. I że ten organ się <laughs> rośnie.
Tak.
<laughs>
No zobacz, się zrobiło. Chyba tak będzie.
Ja, jest. Bardzo dziękuję.
Mogę ja odłożyć go?
<laughs> Tak, proszę. <laughs> O.